Na polskim rynku myszka pojawiła się na początku ubiegłego roku i przykuła sporą uwagę. Jeśli jest złożona, wyglądem i wymiarami przypomina telefon komórkowy. Jest cienka, w najgrubszym punkcie liczy zaledwie 15 mm. Jej długość wynosi 130 mm, a szerokość w górnej części przy przyciskach 58 mm. Wykonana jakości materiałów, które idealnie przylegają do ręki. Jej kolor to czerń, a dioda odpowiedzialna za kontakt z podłożem świeci na niebiesko. Jest również zielona dioda informująca o stanie baterii. Nie ma co ukrywać, że kwestia dopasowania i wygody użytkowania zależy od własnych preferencji. Dlatego najlepiej samemu przetestować myszkę przed jej ewentualnym zakupem. Ważnym atutem myszki jest jej wytrzymałość. Przy częstym składaniu i rozkładaniu nie ma możliwości na jakiekolwiek zniszczenia czy złamania. Wykorzystywana technologia to BlueTrack. Jest to największa zaleta myszki, dzięki tej technologii pracuje ona praktycznie na każdej powierzchni. Jest to sprzęt bezprzewodowy i działający z mini odbiornikiem USB. Tu można było się pokusić o zastosowanie Bluetootha. Dwa główne przyciski chodzą niestety dość opornie. Środkowy scroll jest ciekawie zaprojektowany. Może mieć parę funkcji oprócz standardowego przewijania. Można nim przewijać strony wstecz czy w przód lub dowolnie zaprogramować dowolny gest. Po części rekompensuje to brak dodatkowych przycisków z boku, które dla graczy mają spore znaczenie. Według producenta myszka na dwóch bateriach AA może działać aż 6 miesięcy. Myszkę można obecnie zakupić za około 200 zł. Ludzie, którzy szukają ciekawej, stylowej myszki z ciekawymi rozwiązaniami, powinni bliżej przyjrzeć się modelowi Arc Touch. Zapaleni gracze wybiorą jednak inny model.